Dzień dobry, kochani. Dzisiaj zabieram Was w świat dziecięcych emocji. To, że nad emocjami trzeba pracować całe życie, każdy z nas wie. Nie jest jednak to praca łatwa. Czasami wymaga sięgania po odpowiednie lektury, czasami wizyty u psychologa, innym razem po prostu określonych ćwiczeń. Dzisiaj przychodzę do Was z lekturą Smerfy i świat emocji. Smerf z serii Smerfy i świat emocji, Smerf, który bał się ciemności. W tej książce poznamy nowego Smerfa, takiego, którego raczej nie kojarzymy z Smerfami, ale doskonale wpisującego się w to, o czym ma opowiadać historia. Mamy do czynienia ze Strachusiem. Strachuś wszystkiego się boi, boi się wychodzić na spacery, Strachuś unika ciemności, boi się zasypiania, boi się pikników, nawet boi się własnego cienia. Strachuś jest postacią, która ma pełno różnorodnych traum i te traumy ograniczają jego życie, ale też wpływają negatywnie na to, w jaki sposób funkcjonuje cała wioska, bo jego niemożność zasypiania kończy się tym, że większość smerfów ma problem z zasypianiem albo ich sen zostaje przerwany. Każdy w jakiś sposób próbuje pomóc Strachusiowi. Starają się go zmęczyć, starają mu się dostarczyć wystarczającej ilości bodźców, przekonywać, dostarczać eliksirów. Tych sposobów jest naprawdę wiele. Wszystkie kończą się tym, że oni też są zmęczeni traumą Strachusia, tymi jego lękami. On sobie doskonale zdaje sprawę, że to mogą być strachy bezpodstawne, no bo skoro nic złego się innym nie dzieje, to raczej jemu się też nic nie stanie, ale nie jest w stanie nad tym zapanować. Logika jedno, a emocje drugie. I pojawia się sposób, w końcu znajdują sposób na to, aby Strachuś mógł zasnąć, aby mógł pokonać swój lęk.
I nie bać się ciemności. A jaki to będzie sposób, to przeczytacie sobie z dziećmi sami. Plusem tej publikacji jest to, że to jest komiks i bardzo pięknie, bardzo łatwo czyta się z dzieckiem. Po kolei można sobie przelecieć okieneczka, a na końcu znajdziemy bardzo wiele cennych informacji na temat tego, w jaki sposób z dzieckiem pracować. Znajdziemy tutaj informacje o tym, że trzeba dopytać się, czego się boją, wyjaśnić, po co istnieje strach, dlaczego czasami jest nie do opanowania, w jaki sposób można sobie poradzić ze strachem i dlaczego nie wolno nikogo wyśmiewać. Znajdziemy też rady papy Smerfa dotyczące zasypiania i oswajania się z ciemnością. Książka pozwoli skutecznie poradzić sobie z wieloma trudnościami, objaśnić dzieciom ich emocje, wyjaśnić, dlaczego w taki, a nie inny sposób ich ciało reaguje. Zdecydowanie polecam. Seria świetna, Smerfy i świat emocji. My sięgamy po kolejne książki z kolejnymi emocjami. Na razie tych książek jest niewiele, bo pojawiła się też publikacja o nieporadności, o tym, jak sobie z tą nieporadnością poradzić. Będzie też o łakomstwie oraz o tym, o różnicach, o tym, jak dobrze jest się różnić, ale jednocześnie mimo różnic wszyscy jesteśmy tacy sami. Zdecydowanie polecam i do zobaczenia.